Co to właściwie są te cenoty? Ja sama określam je jako perełki Jukatanu, ponieważ bardzo mi się podobają. Ale tak na poważnie są to zapadliska w wapiennej skale macierzystej, w których gromadzi się woda. Z praktycznego punktu widzenia są to po prostu naturalne baseny. Dla uproszczenia możemy wyróżnić trzy typy cenot. Otwarte, czyli te, które wyglądają jak jeziora, na przykład cenota Eden, półotwarte, na przykład cenota Zaci, oraz zakryte, czyli te, które schowane są pod ziemią, jak na przykład cenota Suytun. Niektóre cenoty to obecnie stanowiska archeologiczne. Dla Majów służyły nie tylko jako źródła słodkiej wody, ale przede wszystkim miejsca kultu. Majowie wierzyli, że cenoty to portale do zaświatów i komunikacji z bogami. Dlatego często budowano przy nich miasta i świątynie. Dziś cenoty to przede wszystkim miejsca odpoczynku dla turystów i miejscowych. Woda jest w nich niezwykle przejrzysta, więc świetnie nadaje się do nurkowania. Widoczność sięga tu nawet stu metrów. Pod wodą możecie zobaczyć ciekawe ryby, żółwie, a jeśli macie szczęście, trafi się również nurkujący ptak lub, uwaga, <laughs> krokodyl. Ponieważ cenoty są ze sobą połączone, w wielu z nich znajdują się wejścia do zalanych wodą tuneli i jaskiń. To nie lada gratka dla miłośników nurkowania. Ponieważ na półwyspie Jukatan odkryto jak do tej pory około sześciu tysięcy cenot, może być ciężko zdecydować się, którą odwiedzić. W dalszej części nagrania podaję Wam kilka propozycji.
Wchodzimy do rozsławionej przez Instagram cenoty Suytun. Do cenot warto wybrać się wcześniej rano, aby uniknąć tłumów. I zdaje się, że tutaj nam się udało. Jeżeli chce się uzyskać to wymarzone zdjęcie, trzeba czekać nawet do pół godziny na swoją kolejkę. Także wydaje mi się, że warto przyjechać trochę wcześniej i mieć cenotę tylko dla siebie, bądź dzielić ją z niewielką ilością tych, którzy lubią rano wstawać. Jeśli zastanawialiście się, jak wygląda cenota Suytun od góry, to wygląda właśnie tak. Przez to otwarcie wpada światło słoneczne i potem dzięki temu we wnętrzu cenoty są świetne efekty świetlne.
Do kompleksu Suytun należą dwie cenoty, także byliśmy w pierwszej, bardzo, bardzo znanej, a teraz wejdziemy do drugiej, do której prawie nikt nie wchodzi, bo chyba o niej nie wiedzą, a jest tuż, tuż za budką z biletami. Chodźmy. Uważajcie na schody, są śliskie. Wow. Jest przepiękna, ma o wiele większe otwarcie na górze, jak widzicie. I pięknie rozrastają się tu przeróżne rośliny. Niesamowite. W tej cenocie użycie kamizelek ratunkowych jest obowiązkowe. Pamiętajcie też, aby wziąć prysznic przed wejściem do cenoty i zmyć z siebie wszystkie kosmetyki, jakie na sobie macie, aby nie zanieczyszczać czystej wody cenoty. Cenota Samula. Ta cenota chyba jest jeszcze większa niżeli poprzednie. Woda w tej cenocie jest bardzo, bardzo przejrzysta. Naprawdę można się tutaj poczuć magicznie. Oto cenota zaci, znajdująca się w prawie samym centrum Valladolid. Wchodzimy do wody. Do cenoty nie zapomnijcie zabrać ze sobą okularów do pływania, ponieważ więcej tak naprawdę dzieje się pod wodą, aniżeli nad wodą. Dzisiaj jesteśmy w cenote nicteha. Jest to półotwarta cenota. Tutaj mamy różne zasady, których oczywiście trzeba przestrzegać na terenie cenoty. Przede wszystkim nie należy używać kremu do opalania. Takie skarby w środku dżungli. W cenocie można spędzić naprawdę wspaniały dzień, szczególnie jeżeli jest tak gorąco jak teraz, to najlepiej orzeźwić się w chłodnych wodach cenoty.
Idziemy nurkować. Będzie fajnie. Właśnie jestem po pierwszym nurkowaniu przypominającym. No i muszę powiedzieć, że obawiałam się tego, ale podobało mi się bardzo. Jestem zadowolona. Nurkowanie w cenotach jest naprawdę świetne. Widoczność niesamowita. Także no każdemu, kto e, lubi nurkowanie albo chciałby spróbować, polecam to miejsce. Jeśli wciąż Wam mało, więcej na temat cenot znajdziecie w artykule na moim blogu, link w opisie. A jeśli podobał Wam się filmik, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Pa!